Witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować największe wpadki reprezentacji Polski XXI wieku w kolejności chronologicznej. Pierwszy mecz na tym zestawieniu to mecz reprezentacji Polski z Białorusinami w Mińsku. Białorusini ograli nas 4-1. Polacy mieli jednak zapewniony awans na Mistrzostwa Świata w 2002 roku, więc tą porażką się nie martwili, lecz bramki tracili po błędach, takich jak ten Jerzego Dudka. Drugą bramkę Polacy stracili tak, że Wasiliuk pomknął lewą stroną, okiwał dwóch obrońców za jednym zamachem i po prostu dopełnił formalności. Trzecia bramka padła na skutek nieporozumienia pomiędzy Kukiełką a Jerzym Dudkiem. Kukiełka główką przelobował naszego golkipera, przez co Wasiliuk zdobył w tym meczu hat-tricka. Wasiliuk się nie zatrzymywał i zdobył jeszcze jedną bramkę. W tym momencie na ekranie w Mińsku widniał wynik 4-0. Polakom udało się strzelić honorową bramkę, a Białorusini liczyli na to, że uda im się zająć w grupie drugie miejsce i wygrać baraże. Na mundialu rozgrywanym w 2002 roku w Korei Południowej i w Japonii dostaliśmy baty od gospodarzy 2-0. Mogliśmy już raczej pakować walizki, bo oprócz nas w grupie była jeszcze Portugalia oraz Stany Zjednoczone, z którymi, jak się okazało, potem udało nam się wygrać 3-1. Przy drugiej bramce nasza defensywa nie zachowała się najlepiej i zostawiła strzelającemu za dużo miejsca. No i jak już było 2-0, no to wiadomo było, że albo zremisujemy, albo przegramy. Stało się jednak źle i przegraliśmy ten mecz. Mecz z Portugalią przegraliśmy 4-0. Hat-tricka w tym meczu zdobył Pauleta, który robił z naszą defensywą co tylko chciał. Polacy mogli myśleć jedynie o tym, jak podejść do eliminacji do Euro, bo na Euro nigdy się nie dostali. Pauleta zdobył jeszcze trzecią bramkę i wtedy było wiadomo, że nasi już wracają do domu. Dobił nas jeszcze Rui Costa, który strzelił czwartą bramkę. A nam pozostało grać mecz o honor. Nie mieliśmy jakiejś ciężkiej grupy w eliminacjach do Euro 2004, jednak kluczowym meczem okazała się porażka 1-0 z Łotwą na naszym boisku, ponieważ Łotysze mieli o 3 punkty więcej i zagralibyśmy w barażach. Nasi nie wyglądali na jakiś zgrany zespół w tych eliminacjach, czego dowodem była porażka 3-0 ze Szwecją. No i to raczej zakończyło nasze marzenie o pierwszym Euro. W grupie zajęliśmy ostatecznie trzecie miejsce, tracąc właśnie 3 punkty do reprezentacji Łotwy. Niestety trzecia bramka w tym meczu padła absurdalnie po błędzie Jerzego Dudka.
Na Mistrzostwo Świata w 2006 w Niemczech nasza reprezentacja pojechała. Po raz drugi z rzędu udało nam się pojechać na mundial. Na mundialu jednak nie poszło nam najlepiej. Wszyscy mówili, że nie możemy teraz popełnić tych samych błędów co 4 lata wcześniej, ale popełniliśmy nowe, na przykład tracenie bramek po wrzutach z autu albo tracenie bramek po bardzo składnej akcji Ekwadorczyków. Polacy mogli się pożegnać z mundialem, ponieważ następny mecz był z reprezentacją Niemiec, który przegraliśmy 1-0, czyli znowu 3 mecze i do domu. Po 4 meczach eliminacyjnych do Mistrzostw Świata w RPA nasza reprezentacja zgromadziła zaledwie 7 punktów, wygrywając tylko 2-0 z San Marino na wyjeździe i Fabiański wtedy uratował nasz honor, broniąc rzut karny. Niestety mecz z Irlandią Północną nie zaczął się dobrze, ponieważ to Irlandczycy objęli prowadzenie. Po bramce dla Irlandii Północnej reprezentanci Polski wzięli się w garść i wyrównali. Wynik 1-1 był lepszy od porażki, ale nasi kibice oczekiwali chyba czegoś więcej niż tylko remisu z Irlandią Północną. Niestety w drugiej połowie po raz drugi Irlandia Północna objęła prowadzenie w tym meczu, a trzecią bramkę Polacy stracili w tak absurdalny sposób, że słowa Dariusza Szpakowskiego po prostu przeszły do historii.
No i dobrze, że... Aj, będzie bramka! Jezus Maria, jaki błąd Boruca! Coś niesamowitego! Na prawą nogę było zagranie, ale żeby w ten sposób...
W 91. minucie Polaków było stać jeszcze na bramkę kontaktową, ale to nawet nie wystarczyło na remis z takim zespołem, jakim jest Irlandia Północna i niestety awans na Mistrzostwa Świata stawał się troszeczkę trudniejszym zadaniem do wykonania niż wcześniej. Ostatni mecz graliśmy ze Słowacją, wtedy było wiadomo, że nie pojedziemy i przegraliśmy go 1-0 i w tej potężnej jakże grupie zajęliśmy miejsce piąte tylko przed San Marino. Potem pierwsza porażka reprezentacji Polski na PGE Narodowym, mecz z Ukrainą 1-3. 6 minut Ukraińcy prowadzili już 2-0. Polacy przegrali w historii PGE Narodowego tylko dwa razy. Raz z Ukrainą oraz raz ze Szkocją. Po stracie dwóch bramek Polakom chciało się, naprawdę to było widać i w końcu udało się chociaż strzelić bramkę kontaktową i Łukasz Piszczek był strzelcem bramki, to jego pierwszy gol. Jednak pod koniec pierwszej połowy Ukraińcy przeprowadzili bardzo składną akcję, no i niestety mecz rozstrzygnął się w pierwszej połowie meczu.
Kolejny mecz to również eliminacje do Mistrzostw Świata w Brazylii. Polacy, mimo że dominowali, mimo że zdobyli jako pierwsi bramkę, to Mołdawczycy niestety wyrównali. Była to niespodzianka, ponieważ Mołdawia zajęła miejsce za nami w grupie. Szkoda, że tego meczu nie udało się naprawdę wygrać, tak samo jak meczu z Czarnogórą, gdzie sędzia nie uznał bramki w 90. minucie Jakuba Błaszczykowskiego, bo wtedy byśmy wyprzedzili chociaż Czarnogórę. Eliminacje do Mistrzostw Świata w Rosji. Mimo że prowadziliśmy 2-0 z Kazachstanem, Lewandowski strzelił karnego. Milik niestety nie trafił dwa razy na pustą bramkę, dwa razy strzelił w poprzeczkę. To Kazachstan wziął się w drugiej połowie za odrabianie strat i zdobył najpierw jedną bramkę, a potem zdobył drugą bramkę. Na porażka to porażka z Danią 1-0. Szkoda, że tego meczu nie udało się nie przegrać, bo wtedy mielibyśmy trochę więcej spokoju przed ostatnią kolejką i nie musielibyśmy się bać tak Czarnogóry, która wyrównała straty z dwóch bramek na 2-2. Do 3 razy sztuka, czyli Polska 3 razy pojechała na mundial w XXI wieku, jednak i tym razem nie spisali się najlepiej. Jedna bramka nie powinna się liczyć, ponieważ Niang wbiegł z linii bocznej, a ta bramka, gdyby sędzia nie wpuścił wtedy Nianga nieprzepisowo, Polska wyszłaby z grupy. Udało się zdobyć bramkę, a dokładniej Grzegorzowi Krychowiakowi. Mecz z Kolumbią miał być meczem o wszystko i wszyscy się bali, że będzie tak jak zwykle, czyli 3 mecze i do domu. Było tak i tym razem. I mi to trochę przypominało szczerze mecz towarzyski. No bo patrząc, jak Kolumbijczycy no łatwo grali sobie z naszymi zawodnikami, nasi na początku meczu starali się i to było widać, ale potem stracili koncentrację. A ta trzecia bramka to chyba moja ulubiona. Podanie przez pół boiska i ja nie wiem, jak to może przejść. I Cuadrado, no jak on może nie wykorzystać takiej sytuacji? Fantastycznie grali w tym meczu Kolumbijczycy, a fatalnie Polacy może i mają awans na Euro, tylko jak im tam pójdzie? Hiszpania, Szwecja, no i nie wiadomo, albo Irlandia Północna, albo Bośnia i Hercegowina, albo Irlandia, albo Słowacja. Oczywiście wbijajcie na linki w opisie i to chyba na tyle, więc do zobaczenia.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for? Yeah. Can I put my